Dzień dobry, dzień dobry, moi drodzy. Mamy dzisiaj piąty dzień listopada. Jest to piąty dzień naszego wyzwania modlitewnego. Posłuchajcie, jakie mam na dzisiaj dla Was zdanie. Louise Evely tak pisze. Modlitwa jest zawsze wysłuchana, ale nie w chwili i w sposób, jaki sobie wyobrażamy. My sądzimy, że nie zostaliśmy wysłuchani, zapominamy o naszych modlitwach i dalej idziemy swoją drogą zrezygnowani odmową Boga. To jest duża odwaga. Przyjąć takie zdanie, moja modlitwa jest zawsze wysłuchana. Kochani, to nie znaczy, że natychmiast zobaczymy to wysłuchanie. To nie znaczy, że jak tylko odmówisz Pompejankę, jak tylko skończysz 54 dni albo wcześniej, to zobaczysz owoce. Nie wiem, może zobaczysz za 30 lat. Nie wiem tego. Zawsze jest wysłuchana. Nie zawsze, jak mówi ten cytat, w czasie, w miejscu i w sytuacji, w jakiej oczekujemy. Ale nie ma modlitwy, która nie byłaby wysłuchana. Jeżeli myślisz, że moje modlitwy niektóre to są niewysłuchane i chyba powinienem zrobić coś, żeby jakoś Pana Boga bardziej zachęcić, żeby mnie wysłuchał. To jest nieprawda. Każda twoja modlitwa z sercem do Pana Boga zawołana, tak jak wam mówiłem bodajże chyba drugiego dnia, jest przez Niego wysłuchana. Więc nie bój się o to, czy twoje modlitwy dotarły do Pana Boga. Dotarły i zostaną wysłuchane. On wie jak, On wie kiedy, On wie w jaki sposób. Zostaw Mu to. Modlimy się, a nie lenimy się. Zapraszam do dzisiejszej modlitwy.